Witam Państwa serdecznie w programie Ludzie z pasją. Dzisiaj gościmy w domu u Magdaleny Rochoń. Witam Cię serdecznie, Magdziu.
Dzień dobry.
Madziu, jesteśmy tutaj, spotykamy się, ponieważ jesteś człowiekiem wielu pasji, ale najbardziej rozpoznawalna jesteś, jeśli chodzi o pasję malarską, póki co, tak?
Tak, dokładnie.
Każdy artysta ma swoją biografię. Biografię, w której opowiada o tym, od czego tak naprawdę to się zaczęło. I o to właśnie chciałam Cię zapytać.
Od czego się zaczęło? Zaczęło chyba się od malowania księżniczek, czyli to był czas przedszkolny u mnie. I księżniczki, i ptaszki, motylki i tak dalej. To wtedy się zaczęło. Odkąd pamiętam, plastyka była moim ulubionym przedmiotem.
Wiesz, spytam się, dlaczego była ulubionym przedmiotem. Czy dlatego, że to był sposób na to, żebyś mogła się wyrazić albo wyrazić swoje emocje?
Chyba tak. Myślę, że tak. No wtedy w okresie to byłam dziewczyneczką, którą interesowały tylko właśnie bajki i księżniczki, więc w taki sposób wyrażałam siebie. Tak.
A, domyślam się, że to nie było dla oceny.
No, ocena była ważna. Jak dostałam 5 mniej, raz w życiu dostałam 4, to był taki płacz, taki lament. <laughs>
<laughs> Czyli już czułaś w sobie takiego artystę, który powinien zawsze dostać piątkę.
To znaczy ja jestem taką osobą, która dąży do doskonałości, tak zostałam wychowana, że wszystko, co robię, musi być zrobione dobrze albo bardzo dobrze, idealnie. I więc we wszystkim, co robię, do tego dążę. Oczywiście są chwile, gdy jestem leniwa i troszeczkę sobie pofolguję i nie przykładam się tak za bardzo, ale jeżeli chodzi o malowanie, to dążę do doskonałości. Jeżeli coś nie uda się już naprawić, po prostu to przemalowywuję.
A, istnieje coś takiego jak wena twórcza, tak? W twoim przypadku.
Tak, tak.
Czy ona jest nieustająca?
To jest różnie. Raz jest wyżej, raz niżej. Przychodzi falami we śnie. Bo bywa tak, że mi się coś przyśni, mam obraz w głowie i wtedy... Tak, tak. I szukam, i wtedy szukam, no wiadomo, że nie mam fotograficznej pamięci i żeby to tylko z wyobraźni namalować, więc szukam pomocy naukowej w postaci zdjęć ręki, oka, nosa, no jeżeli jest postać. No i czasami mi się udaje zrealizować tak tą wizję, którą miałam, ale często jest tak, że to, co gdzieś się w głowie było, to kończy się zupełnie innym finałem. Też dobrym.
No właśnie, bo plan planem, ale czasami jest tak, że w trakcie pracy dzieją się takie rzeczy, widzisz zupełnie co innego, tak?
Tak, dokładnie. Często tak jest, że zasiadam do obrazu, nigdy nie wiem, jaki będzie koniec. Mam jakieś... Tak, to jest przygoda i to jest fajne, no bo to jest... To nie można wszystkiego zaplanować. No, każdej kreski, każdej... Tym bardziej, że moje malowanie takie spontaniczne, nie? <laughs> Na żywioł często i to jest fajne.
Zanim przejdziemy do twojej historii, czyli historii, jak powstała w tobie pasja, czy to był wewnętrzny imperatyw, czy nie, to chciałabym spytać się tak zupełnie przez ciekawość, czy zdarzyło ci się, Madziu, po prostu zniszczyć swoją pracę?
Gdy były czasy, gdy malowałam na papierze tylko, no wiadomo, w czasie szkolnym i to tak, przypuszczam, że tak. A później to chyba oszczędnościowo po prostu je przemalowywałam. <laughs>
Wiesz, dlaczego o to pytam? Dlatego, że artyści niektórzy tak mają, że jeśli wchodzą bardzo emocjonalnie w swoją pracę i nagle się okazuje, że nie widzą tego efektu, który gdzieś tam zaistniał w głowie, to się po prostu zwyczajnie na swoją pracę gniewają. Są takie przypadki.
Tak, wiem. <laughs> Nie, no, nie, bo jakbym się gniewała na swoją pracę, bym się gniewała na siebie, nie? Na to, co robię, więc to nie, tak aż nie.
Stanęłyśmy na szkole podstawowej. Co było dalej?
No, szkoła średnia, tu w Lidzbarku zresztą, liceum.
Artystycznie, Madziu.
<laughs> Ale nie było to plastyki, tak naprawdę. Ja miałam tylko plastykę w dzienniku, ale nie było lekcji, nie mogłam się tu realizować.
Okres liceum to było takie lekkie wyciszenie. Gdzie nastąpił ten wielki boom?
No.
Może kiedy?
Po 2003 roku, wtedy tak, bo okres małżeństwa, wiadomo, dziecko, to wtedy ani tak czasu. I wtedy, jeżeli już coś malowałam, to głównie robiłam kopię.
Który obraz sprawił, że to był naprawdę taki totalny progres? Czy masz taki obraz w ogóle?
To każdy obraz chyba w ten sposób, bo ja zawsze wiedziałam, że ja chcę to robić.
Ale zawsze był jeden pierwszy.
I nawet jak zawodowo mi się nie udało, bo planowałam liceum plastyczne i później studia, ale mamunia mnie odwiodła od tego zamiaru.
Nasze kochane mamusie dzisiaj.
<laughs> Tak. No, ostatnio powiedziała, że nawet tego nie pamięta. Nie? No mówię, mamo! No w każdym razie później, jak jest ten obraz, pokażę wam. To początki mojej twórczości. Zobaczycie, warsztatowo oczywiście bardzo niedoskonały, ale emocjonalnie bardzo naszpikowany. Nawet nie będę mówić, co tam jest, bo tam jest tyle symboli, że nie chcę o tym mówić, bo są zbyt osobiste, ale obraz jest ważny, którego nigdy nie oddam i od tego możemy powiedzieć, że to się tak zaczęło rozwijać. Początek, tak.
Nagle się okazuje, że obrazem można opowiedzieć i, no nie wiem, przynajmniej zamienić wszystkie, jakiekolwiek by nie były te emocje, ale można je wszystkie wylać na Płótno, tak?
Emocje są bardzo ważne, bo bez emocji by nic w sumie nie.
No podejrzewam, że nie byłoby artystów.
A im większe emocje, tym bardziej ten obraz emocjonalny, nie? Więc może dlatego często i częściej chyba maluję tę postać, bo ona malując postać, portret, kobietę, czuję większe emocje niż malując łąki, trawy, kwiatki, tak?
Madziu, nie wiem, jak cię spytać, bo chodzi mi o taką sytuację, w której sam artysta przeżywa swoiste uniesienie. Uniesienie, które na przykład kradnie mu zupełnie niespodziewanie 2 godziny z życia i on nie ma nawet pojęcia o tym, że czas upływa. Że tak absolutnie wgłębił się w jakąś pracę, w jakiś obraz, że w zasadzie no, można uznać, że to jest już odrealnione. Zdarzyły ci się takie sytuacje?
Zdarzyło mi się nieraz, zdarzyło mi się malować, malowałam różę. Jeden wielki pąk róży do późna. Tak mnie pochłonął i w pewnym momencie zaczęłam wpadać w samozachwyt, <laughs> że jest taka piękna ta róża. Otworzyłam butelkę wina. <laughs> Więcej nie tego wina była przepiękna. Obudziłam mojego męża w środku nocy. Wstawaj, Sławek, zobacz, zobacz. On taki zaspany poszedł. No ładny kwiatek, no ale to musiał się budzić. <laughs> No to był taki, że mnie pochłonęło. Ale są też inne prace. Prace, które są bardzo wymagające tematycznie i trudne. Malowałam na zlecenie księdza, przyszłego księdza, portret papieża naszego Jana Pawła. Nie wiem, czy kojarzycie Państwo zdjęcie niebieskim tłem w ubraniu czerwonym, który dostał od górali. Przepiękne, przepiękne zdjęcie, przepiękne ten. I to była taka presja usiąść do tego obrazu, bo ja miałam wrażenie, że jak ja tu się potknę i coś zepsuję, to ja skalam świętą osobą. Wtedy był ten moment właśnie wyświęcenia papieża. Modliłam się, żeby tylko nie zepsuć, żeby namalować. Strasznie się skupiałam, ale też w czasie pracy, gdy to szło dobrze, gdy widzę, że ten czas przestał istnieć i tak jakby popłynęłam na tej fali tej dobrej roboty, ale chyba tej modlitwy, która bardzo pomogła wtedy. I byłam zadowolona, do tej pory jestem bardzo zadowolona z tej pracy. To jest piękna.
W twoich obrazach jest dzikość, jest pęd, jest ruch, jest dynamika. Tam nie ma takiej grzecznej kreski, grzecznego pędzla, tylko jest po prostu no, jakby coś, co jest nieokiełznane.
Powiedz mi, głównie widać to w obrazach, które dotyczą ruchu tancerzy. Na przykład tutaj mamy taki przykład obrazu, gdzie dziewczyny przygotowują się do tańca. Powiedz mi, czy to jest przypadek, czy to wynika z twojej natury? Czy to jest twój sposób na malarstwo, na sprzedanie własnego obrazu?
Ja myślę, że to wynika z i mojej natury takiej, czasami szalonej naprawdę. <laughs> Więc to chyba stąd wynika, że ja nie jestem grzeczna, poukładana, cichutka i spokojna i sobie tam tak delikatnie maluję krok po kroczku. Nie, szybko. Tak, tak. I ten ruch, jak w tańcu, kobieta w tańcu, baletnice czy flamenco, no musi być ruch i musi być kolor, chociaż czarno-białe też mają kolor. Tak, ale to bierze się z tej, już teraz trochę warsztat mój jest lepszy, bo 20 lat maluję prawie, więc te machnięcia pędzla, już wiem, robię to bardziej świadomie, bez obaw. Nie? Trzeba dopracować pewne momenty, wyciągnąć pierwszy plan, podkręcić. Tak, już wtedy odchodzę od sztalug, czasem na drugi dzień jeszcze coś zobaczę, nie? Bo jak długo patrzę w ten obraz, to już w pewnym momencie już nic nie widzę. Muszę dać czas, przespać się. No, tak.
Kolejna pasja, tutaj widzę, to jest pasja dotycząca mody, ubierania się. To są kapitalne, Madziu, pomysły. Jeden z tych pomysłów masz na sobie. A cóż to takiego pięknego, kolorowego jest? <laughs>
To jest bieżnik haftowany, ręczna robota, ręczny haft. Moja babcia haftowała, ja mam sentyment do haftu. Kiedyś tego nie doceniałam, a teraz to jest... No w końcu i pomyślałam, że on będzie świetnie wyglądał na mnie.
To niezwykle inspirujące, że bieżnik, drodzy Państwo, można tak naprawdę na siebie założyć.
Tak, bo ja uwielbiam kolory, nie tylko w obrazach, ale też na sobie, no, bardzo, bardzo kolorowo, więc, a żeby go nie zniszczyć, więc nawet mu frędzli nie obcięłam i tu zagięłam, po prostu go przyszyłam i jest.
Madziu, jesteśmy u Ciebie w garderobie. Jeśli nie tworzysz, to otaczasz się pięknymi kolorami, bo to, co tutaj masz, to teraz mów po kolei, co to jest i skąd to jest.
To są oczywiście sukienki, ubrania kupione, używane, bo wiadomo, że nie stać by było mnie na nowe rzeczy i wyszukuję takich perełek. <laughs> To jest typowa sukienka bawarska, Oktoberfest. <laughs>
Czyli już możesz się na tę imprezę wybrać bez obaw.
Tak, oczywiście. No, biorę pod spodem białą bluzeczkę i jestem pięknie ubrana. Nawet mam piękne buciki tam gdzieś są do tego.
Ale są jeszcze wzory orientalne, tak? Lubisz różne kultury.
Uwielbiam indyjskie stroje. To jest typowo indyjski strój.
Róże, fiolety, piękne.
Tak, do tego spodnie, tak, do tego spodnie.
Bardzo wyraźne kolory. To jest, zobacz, fajne. To jest świetne.
No, piękne, piękne.
O, widzisz tutaj? Chodzi mi o tę ozdobę na środku.
To też indyjski strój, do którego ubieram spodnie też kolorowe w paski i to wygląda bajecznie.
Uwaga, kolejna odsłona.
Tak, to jest strój muzułmański, z tego co zdążyłam się zorientować. Oczywiście będę nosiła go jako szlafrok albo podomkę, gdy będzie chłodno, ubiorę w kaptur. I jest przepięknie zdobiony. Troszkę za duży, ale szersza piżamka się zmieści.
Kolejna odsłona.
Rzecz, której też jestem dumna.
<laughs> Piękne. Co to takie?
Ekwadorska wełna naturalna, 100% wełny, oczywiście kapturek, nie?
Przepiękne to jest.
Na plener przy ognisku. Piękna rzecz.
Dobrze? Dalej. Takie detale, takie drobiazgi, bo drobiazgi to jest przywara, <laughs> jak to mówi, diabeł tkwi w szczegółach. No jesteś po prostu piękna.
Piękna. No, piękna czapeczka, tak. Więc takie perełki to są moje skarby. I jeżeli mogę, no to ubieram gdzie mogę, nawet do pracy, więc tak.
Madziu, wiesz co? Jeśli kiedyś zobaczę cię w smutnych, stonowanych kolorach, bardzo poważnie się <laughs> zaniepokoję.
Tak, prawdopodobnie będę miała depresja.
Nie rób tego nigdy.
<laughs> Dokładnie.
Ale to jest kapitalny sposób na depresję.
Więc kolory dają mi energię, tak jak malowanie daje mi energię.
Jeśli jest strój, jeśli jest ubiór, jeśli jest piękna sukienka, a zwłaszcza w takich kolorach, to brakuje jeszcze jednego bardzo ważnego elementu, który również jest twoją pasją.
Tak, biżuteria. Biżu. Tak, tak, tak. Chciałam zaprezentować piękną biżuterię, oryginalną z Afganistanu. Jak ją ubieram, to idę korytarzem w pracy, to wiedzą, że ja, tak, bo po prostu dzwonię, tak? Dzwonię, ale jest przepiękna.
Dzwoneczki odstraszają złe moce, także dobry pomysł.
To wszystko jest oczywiście ręczna robota i jest przepiękna.
Ale przepiękna jest, przepiękna. Naprawdę.
Tak,
Proszę bardzo, jest Afganistan.
tak. <laughs> Tak.
Piękne srebro.
Oczywiście ręcznie wykonana biżuteria metodą sutasz, chyba dobrze mówię. Nigdy tego nie odważyłabym się robić czegoś takiego.
Jest znakomite.
Tak, tak, więc to, tak, to jest naszyjnik i kolczyki, nie? Są piękne.
Absolutnie piękne.
No i kolorowe.
Bardzo do ciebie należy.
<laughs> I bardzo kolorowe, tak.
Tutaj jest pełno biżuterii, Madziu. To nie jest jedyne miejsce. Tutaj widzę dalej, wędrujemy, tam pełno kolczyków przepięknych. Podejdziemy, zobaczymy może, co?
Oczywiście indyjskie, czyli hinduskie, nie? Hinduski noszą do sari takie. Takie kolczyki są piękne.
A teraz jest bardzo na czasie.
Tak, tak. Tak, tak, tak. Piękne.
Dobrze. Szanowni Państwo, mieliśmy stroje, biżuterię, oczywiście na pierwszym planie malarstwo, ale to nie koniec. Madziu, kolejna twoja fascynacja to stare meble i odnawiane, tak? Przez ciebie.
Tak, dokładnie.
To są meble z salonu. Stare meble, przypuszczam, że mają około 40 lat. Nie są antykami, ale robione przez stolarza na wzór mebli starych, antycznych. Drewniane, były woskowane, więc nie mogłam ich pomalować na farbą na przykład akrylową czy inną, bo na wosk nie przyjmie żadna farba. Więc musiałam je pomalować farbą kredową, bo były ciemne, jak są te korony ciemne, tak? I blaty. Pomalować je farbą kredową, później je woskować białym woskiem i polerować, więc prace trwały 3 tygodnie na kolanach, <laughs> szlifierkę i jakieś środki do zdejmowania starych powłok, farb, żeby usunąć te woskowanie też i na ciemno te blaty. I jestem zadowolona. Wymiana oczywiście uchwytów i wyklejenie szybek szklanych, żeby nie były przezroczyste, taką okleiną. Tu jest stara szafka, która była, nie wiem ile lat ma, może po wojnie, a może przed. Była apteczką. Była apteczką, nawet w drzwiczkach miała wyklejone takie piękną instrukcję po niemieckiej, w języku niemieckim. <laughs>
Szkoda, że nie ma takich apteczek teraz.
Jest piękna. Więc to też jest jakaś, może z lat 60.
To, co jest tutaj poniżej, tak? O!
Tak, więc biżuteria to jest pamiątka po cioci mojego przyjaciela.
Pozytywka.
To jest stary mebel, ponad stuletni, z marmurowym blatem, piękna toaletka. Nie, to nie jest toaletka, to jest, przypuszczam, że ona stała przy sypialnianym łóżku, były dwie takie.
Madziu, tak naprawdę to zrozumiałam z tego, co widzę i jak nas oprowadzasz, że kolejna twoja pasja to jest architektura wnętrz. Dekorowanie własnego domu i niekoniecznie własnego, ale pomysły, które rodzą się bezpośrednio w kontakcie z samą materią.
Dokładnie. Tu widzimy, nie wiem jak to się nazywa, to taka podwieszana drewniana konstrukcja, w której były kiedyś okienka, szyby. Wyjęłam te okienka i została taka luka, okienka gdzieś przepadły. No i nie wiedziałam, co z tym zrobić. I wymyśliłam sobie, że skoro jest taka przestrzeń i światło, musi być coś z ażurami, które uwielbiam.
To nie koniec, bo to wzornictwo się ciągnie przez prawie całą przestrzeń, tak? Zapraszamy, Zygmunt, chodź, chodź, pokażemy.
Tutaj mamy
<laughs> Teraz uwaga, uwaga.
prawie ten sam motyw, który umieściłam na drzwiach.
A z przyczyny takiej, że po prostu wyleciała szyba. Była potłuczona, a nie chciałam już nowej zamontować, więc na wymiar przykręcone, pomalowane. Kupiłam, nie wiem, czy zauważyliście, ten dom ma ponad 100 lat. Drzwi są oryginalne, czyli tak jak z czasów, kiedy został budowany dom. Klamki były ohydne, więc udało mi się dostać używane klameczki, a że miały dziurki, bo to takie brzydkie, więc nie wiedziałam, co zrobić, to wkleiłam nasze 2 grosze, 5 groszy i grosz.
Prosty pomysł.
Chciałam opowiedzieć Państwu o stole, który wygrzebałam, dosłownie wygrzebałam. Kolega zawiózł mnie do chaty, starej chaty, który był zerwany dach. Oczywiście chata była drewniana, i ten dach był chyba z tej słomy, czy... Woda leciała, lało się, było zniszczone wszystko. Ten stół totalnie był zalany, jest popękany, miał chyba kornika w środku, bo są dziurki. Oczywiście ja nie zrobiłam tego z precyzją taką, jak robią to osoby, które się zawodowo zajmują, ja tylko chciałam, żeby on był biały, bo był bardzo czarny praktycznie. Oczyściłam go ze starej farby, nałożyłam biały wosk, wymieniłam piękną porcelanową gałeczkę. W związku z tym, że jestem totalną zbieraczką staroci i wyszukuję różne takie historie, chciałam pokazać nie gipsowy, podkreślam, nie gipsowy odlew, a ceramika wypalana, jak dawniej robiono kafle na piec, do piecy kaflowych, których się ogrzewano, często też takie zdobione. Udało mi się zdobyć, one się nazywają, ta rzecz, frontony. Wisiały to dla zewnątrz budynków, domów, mieszkań, domów. I podkreślały wejście do domu. Przepiękna rzecz, bardzo ciężka. Bardzo było to brudne, musiałam to czyścić karcherem, szorować. Kupiłam specjalną farbę do płytek ceramicznych. Odnowiłam, pomalowałam, powiesiłam na drzwi.
Po wędrówce, po wszystkich możliwych twoich pasjach wróciłyśmy do tego, co jest najbardziej dla ciebie frontalne i znaczące, czyli do malarstwa. Wróciliśmy do pracowni. A pracownia nazywa się?
Pracownia artystyczna Roma. Roma wzięła się stąd, że nie podpisuję swoich obrazów, czyli sygnatura moja, która jest umieszczona z przodu obrazu, nie jest imieniem i nazwiskiem, czy choćby skrótem, inicjałami, jest Roma, jest sylabami imienia i nazwiska. Stąd się powstała taka sygnatura i tak nazwałam swoją pracownię.
Ten obraz był namalowany w 1997 roku, czyli ma 25 lat. Przypuszczam, że za jakiś czas będzie potrzeba renowacji. Był zdejmowany już z tej blejtramu i tak widać, że to taki pofalowany. I pewnie te kolory też się już zmieniły, ale zachowam go i nigdy się go nie pozbędę, bo to najstarsza moja praca.
To był twój początek. To jest bardzo ważne dla twojej biografii.
Jest ważne, ale są też inne prace, które jeszcze ważniejsze, ale namalowane w późniejszym czasie. Mówię o roku 2003.
Drodzy Państwo, jesteśmy w domu u Madzi Rochoń, artystki, malarki, kobiety o wielu pasjach, człowieka o wielu pasjach, bardzo, bardzo barwnej postaci. Madziu, jest mi tutaj naprawdę absolutnie przyjemnie w twoim domu. Ja tutaj uważam, że ten dom ma duszę, żyje. I dlatego szczególnie dziękuję ci pięknie za naszą rozmowę, za nasze spotkanie tutaj dzisiaj.
Ja też dziękuję i dziękuję, że Państwo w ten sposób mogli odwiedzić moje skromne progi i te wszystkie zakamarki. Mogłam się podzielić tym, co robię. Bardzo dziękuję.
To był program Ludzie z pasją, realizowany przez Miejsko-Gminny Ośrodek Kultury w Lidzbarku. Do zobaczenia.